Ciąga wyjście rozdział 36. Besaleel, Oholiab i wszyscy biegli mężczyźni, którym Pan dał mądrość, rozum do poznania, jak wykonać wszelkie prace do służby w przybytku, wykonają je zgodnie ze wszystkim, co Pan nakazał. Następnie wezwał Mojżesz Basaleela, Oholiaba i wszystkich biegłych w rzemiośle, których serca obdarzył Pan mądrością, wszystkich tych, których serce skłaniało, aby pójść do pracy nad wykonaniem dzieła. Ci zaś przyjęli od Mojżesza wszelkie daniny, jakie znieśli Izraelici na dzieło budowy świętego przybytku, aby je wykonać. Ponadto znosili im każdego dnia dalsze dobrowolne dary. Wtedy przyszli jak jeden mąż, wszyscy biegli rzemieślnicy wykonujący wszelkie prace przy budowie świętego przybytku, każdy od swej pracy, którą wykonywał, i tak powiedzieli do Mojżesza. Lud przynosi o wiele więcej niż potrzeba do wykonania prac, które Pan nakazał wykonać. Wówczas Mojżesz wydał rozkaz, który ogłoszono w obozie. Ani mężczyźni, ani kobiety niech już nie znoszą darów na święty przybytek. Zaprzestał więc lud znoszenia darów. Mieli bowiem dosyć wszystkiego do wykonania wszelkich prac, a nawet zbywało. Wszyscy najbieglejsi spośród pracowników wybudowali przybytek z dziesięciu tkanin, ze skręconego bisioru, z fioletowej i czerwonej purpury, z karmazynu, z cherubami, dziełem biegłego tkacza. Długość poszczególnych tkanin wynosiła 28 łokci, a szerokość 4 łokcie. Wszystkie zaś tkaniny miały jednakowe wymiary. Pięć tkanin było powiązanych ze sobą, jedna z drugą, podobnie drugie pięć tkanin było powiązanych jedna z drugą. I przyszyto wstążki z fioletowej purpury na brzegach jednej tkaniny, tam gdzie winna być spięta, i tak też uczyniono na brzegach ostatniej tkaniny, tam gdzie winna być spięta. Pięćdziesiąt wstążek przyszyli do jednej tkaniny i pięćdziesiąt wstążek do drugiej tkaniny, w miejscu, gdzie mają być spięte, tak iż wstążki były przyszyte naprzeciw siebie. Ponadto przyszyli pięćdziesiąt złotych kółek i związali tkaninę za pomocą tych kółek. Także przybytek stanowił jedną całość. Zrobiono również nakrycia z koziej sierści dla przybytku, a uczynili 11 nakryć. Długość jednego nakrycia wynosiła 30 łokci, a szerokość jednego nakrycia 4 łokcie. Tych 11 nakryć miało jednakowe wymiary. Powiązano ze sobą 5 nakryć osobno, a pozostałe 6 osobno i przyszyto. 50 wstążek na brzegach jednego nakrycia w miejscu, w którym ma być spięte i 50 wstążek na brzegu drugiego nakrycia w miejscu, w którym mają być spięte. Ponadto przyszyto 50 kółek z brązu i w ten sposób związano nakrycia przybytku, że utworzyły jedną całość. Oprócz tego uczyniono nakrycie na namiot ze skór baranich barwionych na czerwono i wreszcie nakrycie na wierzch ze skór delfinów. A z drewnia wakacjowego zrobiono deski na przybytek i ustanowiono je pionowo. Wysokość deski wynosiła 50 łokci, a szerokość jednej deski 1,5 łokcia. Każda deska miała dwa czopy, osadzone jeden naprzeciw drugiego. Tak zrobiono ze wszystkimi deskami przybytku. A zrobiono dla przybytku 20 desek na ścianę południową i 40 podstaw srebrnych sporządzonych pod te 20 desek, na każdą deskę po dwie podstawy, na oba jej czopy. A po drugiej stronie przybytku na ścianę północną zrobiono także 20 desek, a do nich 40 podstaw srebrnych po dwie podstawy na każdą deskę. A dla tylniej części przybytku na ścianę zachodnią sporządzono 6 desek. Przy narożnikach tej tylniej ściany przybytku postawiono po dwie deski. Przystawały one szczelnie do siebie na dole i na górze, równie szczelnie. Połączone były ze sobą na wysokości pierwszego pierścienia. Tak też uczyniono z deskami na obu innych narożnikach. I tak w tylniej ścianie przybytku było 8 desek, a podstawy srebrnych 16 czyli po dwie podstawy na każdą deskę. I zrobiono również Poprzeczki z drewna akacjowego dla powiązania desek, pięć dla jednej ściany przybytku, a pięć poprzeczek dla desek drugiej ściany przybytku i pięć poprzeczek dla tylniej, czyli zachodniej ściany przybytku. Poprzeczkę umieszczoną po środku desek sporządzono w ten sposób, że przechodziła od końca do końca. Deski przykryto złotem, a pierścienie służące do osadzania drewnianych powiązań zrobiono ze złota i poprzeczki pokryto złotem. Zrobiono też. Zasłoną z fioletowej i czerwonej purpury, z karmazynu i ze skręconego bisioru z cherubinami, dziełem biegłego tkacza. I zawieszono ją na czterech pokrytych złotem w słupach z drewna akacjowego. Haczyki do nich wykonano ze złota, a cztery podstawy zrobiono z brązu. I uczyniono też zasłonę przy wejściu do przybytku z fioletowej i czerwonej purpury, z karmazynu i ze skręconego bisioru, wielobarwne, wyszywano. Ponadto uczyniono do niej pięć słupów i haczyki i pokryto złotem ich głowice oraz kramry, a podstawy do nich były z mrozu.